Ja jestem Yuku L P S T V i nagrywam ten filmik o dwudziestej czterdzieści dziewięć, tak? To nie jest zbyt odpowiednia pora na nagrywanie, ale bardzo chciałam wam podziękować. To jest special na siedemdziesiąt subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. Sorry. Bardzo, bardzo wam za tą wielką liczbę dziękuję. Naprawdę siedemdziesiąt to jest taka duża liczba. I dziękuję za to, że zrobiliście mi taki prezent walentynkowy. Ja na pewno was, też wam jakiś zrobię. No i tym prezentem jest ten filmik. No. Ale prawdziwy prezent będzie jutro. No. Yy, no to tak. Yy, bardzo wam dziękuję i z tej okazji chciałam wam pokazać moją całą kolekcję Pop L P S. A więc zaczynajmy. Nie wiem, czy będę przy, przy sobie miała wszystkie, ale jak nie, to oczywiście pokażę w następnym odcinku. L P S-y będą zabierane, no, zabierane losowo, no, no, no. <laughs> Także, no, zabierajmy się do pokazywania. Dobra, więc pierwszym jest Dustin. Wygląda on tak. A tu. No tak wygląda. I ma szary magnesik. Potem mamy Klaudię. Klaudia wygląda tak. I ma dziurkę. Potem mamy tego doga.
Głowa mnie boli.
No jego głowa wygląda tak.
Wszystko mogę wyjąć.
Tu tak wygląda, Jezus kochany. Yy, no i ma dziurkę. Potem mamy Brooke. Yy, miałam ją nazwać Pamela, ale chyba zostanę przy Brooke. Yy, wygląda tak. I ma dziurkę. Taką okrągłą. Yy, no. Przepraszam Was bardzo, ale wszystkich L P S-ów dokładnie ze sobą nie mam. Także może teraz zróbmy jakąś inną rzecz. Yy, jutro może będzie Q and A, jak będziecie pod tym filmikiem zadawać dużo pytanek, to jutro spodziewajcie, spodziewajcie się Q and A. Yy, no, ale nie wiem, skąd będę czytać te pytanka. <laughs> No, oczywiście z telefonu. Albo sobie je zapiszę. Yy, dobra. No to... Ym, Jak coś, to ym, zadawajcie takie pytanka na temat L P S, na przykład to, czy to, ym, nie wiem, na przykład wolisz L P S czy Monster High? <laughs> Nie no. Takich pytanek mi nie zadawajcie, proszę was. Na przykład, czy masz starszą siostrę, masz młodszą siostrę, masz starszego brata, masz młodszego brata, masz w ogóle jakieś rodzeństwo. No. No takie jakieś pytanka, takie podstawowe. No.
Bibek!
Sorry za moją mamę, bo teraz się zadarła na mojego psa. No. Yy, jeśli chodzi, którego petka najbardziej lubię, to na pierwszym miejscu oczywiście jest ten szoterek. Yy, jakie to było moje wielkie marzenie?
Bibek masz już głęboko.
Jakie to było moje wielkie marzenie? Tak. Yy, to jest oczywiście Spike. Może tutaj nie ma takiego czegoś białego, ale ma tylko tak troszeczkę, tylko troszeczkę białe. O tyle ma tylko białe. No, ale będzie taka seria i on będzie dziewczyną i będzie się nazywał albo nazywała Angelina. No. Na drugim miejscu mamy Doga. Wygląda tak. No, oczywiście ma dziurkę. Tak. Yy, no. W trzecim miejscu mamy tego kolego. No, wiecie jak wygląda. I czym ma dziurkę. No i oczywiście Brooke. W kolejnym miejscu, trzecim. Yy, tak. Piszcie, czy macie na przykład tego L P S-a, tego, czy macie, te, czy tego macie, czy macie tego, czy tego. Mogę wam podać ich imiona, tak że będziecie pisać imiona. Na przykład to jest Spike, to jest Zack, to jest Claudia, to jest Brooke, a to jest Justin. Tak, no i to nie może, może i to nie jest takie walentynkowe tło, ale to było po kubku. I mam zamiar z tego zrobić budkę dla L P S. No i to będzie takie, to było takie tło. O, takie. Dobra. Widzicie moje biurko. Pie-, prze-, przepiękne biurko.
Mało pęknie zaraz.
E, no i tak.
Od czego? Od piwa.
No to
Od tego browara.
Od browara, jebać browara.
ym, tyle w tym odcinku.
Głodny.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście kolejnego słupka walentynkowego. No i cicho bądź mama!
Oraz koma.
No i komentarz oczywiście moja mama wspomniała. A no oczywiście ma córkę youtuberkę, także no gratuluję. Gratuluję. I no tak, no to by było tyle w tym odcinku. Jezus, ja już to mówiłam, już to mówiłam. No Jezus, Yuki, ty już to mówiłaś. <laughs> Jezus!
Teraz będzie siara i wszyscy mnie odsubskrybują i znowu będę miała zero subskrypcji. No, <laughs> no, także tyle. Pa. <laughs> Jezu, nie no, pa!